Cześć, jestem Kasia. Mam siedemnaście lat i chodzę do szóstego liceum w Nowym Sączu. Interesuję się literaturą, sztuką, ale nade wszystko uwielbiam działalność społeczną i wolontariat. Aktualnie realizuję już mój trzeci projekt społeczny, ale szczególną inicjatywą był zeszłoroczny projekt Ponadpodstawowi, podczas którego pomogliśmy z przyjaciółmi prawie pięciuset uczniom z całej Polski. Jestem również aktywną wolontariuszką w Stowarzyszeniu Sursum Corda, dzięki czemu uczestniczę w wielu akcjach na rzecz chorych dzieci, samotnych seniorów oraz promowania wolontariatu. Jako członkini samorządu uczniowskiego, Szkolnego Klubu Wolontariatu oraz przewodnicząca samorządu klasowego aktywnie angażuję się w działalność szkolną, organizując wiele akcji. Jestem także redaktorką naczelną szkolnej gazetki oraz prowadzę różne uroczystości. Realizuję dzięki temu moją kolejną pasję, czyli przemawianie publiczne. Ogromnym osiągnięciem w tej dziedzinie było dotarcie do półfinału konkursu Pitch Contest w ramach Ogólnopolskiej Olimpiady Projektów Społecznych Zwolnieni z Teorii, której jestem dwukrotną finalistką. W zeszłym roku szkolnym udzielałam korepetycji non-profit chłopcu z domu dziecka w Fundacji Webkorki. Był jeszcze wolontariat na Europejskim Festiwalu Biegowym, Narodowym Czytaniu i wiele innych akcji oraz osiągnięć. Stypendium chciałabym przeznaczyć na dojazdy do szkoły, materiały naukowe oraz kursy, między innymi językowe, abym w przyszłości dzięki swojemu rozwojowi i nieustannej pracy mogła pomagać społeczeństwu na jeszcze większą skalę.